Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag siódmym odcinku nagram dla was grę pod tytułem Crash Royale. Jak widzicie, mam sto siedemnaście pucharków, miecze, No Klein Paweł. I zapraszam was bardzo serdecznie na profil Realu Poznań. Link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi do ponad pięćdziesiąt dziewięć łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad dziesięć tysięcy subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i tych, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz szukam rywala, ale tylko jednego, żeby wam pokazać, jak naprawdę bardzo dobrze gram. Proszę bardzo. Na tą wieżę zwiadowczą weźmiemy, proszę bardzo, ogień. Lecimy z tym. Zaraz jeszcze sobie wezmę tego olbrzyma, jak się załaduje. I zobaczycie, jak se poradzę. Olbrzym, proszę bardzo, załadowany. Dawaj, dawaj, dojdź, dojdź tam. Ogień. Dobra, dobra. Nagrywam, nie przeszkadzaj mi. Teraz tutaj. Demonstruję wam ataki. Moje ataki. Dobra, proszę bardzo, ale niestety zepchnął nas z powietrza ten atak. I niestety zaraz możemy przegrywać. Proszę bardzo. A co tam, nawet najlepszy gracz przegrywa. Co mi tam? Przecież zawsze mam jeszcze kolejną wieżę. Dobra, dobra. Kogo teraz by tu dać? Proszę bardzo. Chyba znowu tego olbrzyma. Albo króla, albo robotę, albo łucznika. Króla. Było mi najbliżej do króla. No dobrze, to teraz tego gobliny sobie wezmę. Proszę bardzo. Robota sobie wezmę. Dobrze, rozwalone. Jeszcze ten ogień sobie wezmę. Proszę bardzo.
Dawaj, dawaj na wieżę, na wieżę. Leć na wieżę. Ale bitwa, ale bitwa. Jeszcze trochę, jeszcze to trochę. Łucznik. Łucznika trzeba wziąć, ale to już koniec. Niestety nie wygramy tego. Ale przynajmniej tyle mogłem zrobić. I koniec. Nikt by mnie nie pokonał w tą grę. Chociaż przegram, to i tak cieszę się, że zagram raz. Koronki są tutaj. Na razie mam sto dwanaście pucharków, więc to by było na dziś i tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka z Crash Royale, hashtag siódmym odcinku i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć i pan Arka Papa. Elo pamordy, życzę wam miłego dnia. Jeszcze mapę świata zobaczymy. Mapa świata, mapa świata. Nie, to nie jest mapa świata. Pokażę wam zaraz mapę świata. To jest mapa świata. No, klans. Zdobyte. Tu są mapy świata. Jeszcze nie doszłem do kolejnej mapy, bo to sto pięćdziesiąt pucharków potrzebuję, żeby zaliczyć kolejną mapę świata. A na razie muszę się męczyć na tej. No, to na dziś i tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć i pan Arka Papa. Elo, pamordy, życzę wam miłego dnia. Pa, pa.